Dobry wieczór, pani Ewo.
Dobry wieczór. <laughs>
No, muszę pani powiedzieć, po prostu perfekcyjnie pani wygląda, jak samopoczucie.
Dziękuję, wszystko dobrze. Nie zawsze za perfekcyjnym wyglądem idzie dobre samopoczucie, ale dzisiaj moje samopoczucie jest doskonałe, bo jestem tutaj u moich przyjaciół. No, myślę, że poza tym jestem sporo zmęczona, bo jestem przepracowana.
No właśnie, widziałam się z panią 2 miesiące temu, nawet już prawie 3, w lipcu, po premierze pani książki. Co od tamtego momentu się zmieniło?
Oj, od tamtego momentu się zmieniło bardzo dużo, ponieważ piszę, kończę kolejną książkę. Maluję obrazy, bo w przyszłym roku wiosną, w maju, czerwcu będę miała bardzo prestiżową wystawę w Mediolanie. Zostałam zaproszona przez najbardziej prestiżową galerię sztuki współczesnej w Mediolanie do współpracy. Przy okazji będziemy świętowali 35-lecie naszej marki. Szykujemy wyjątkowy event dla wyjątkowej grupy gości, więc przygotowania trwają, no bo to jest teoretycznie w przyszłym roku, ale jednak no to wszystko musi być już zrobione, przygotowane, czas gdzieś tam trwa. Cały czas projektuję dla mojej marki, cały czas projektuję dla moich licencjobiorców. Jeżdżę po świecie, żyję dalej na dwa kraje, na Polskę i Sycylię. Mnóstwo pracy mam również we Włoszech, więc to nie jest tak, że ja tam jeżdżę tylko i wyłącznie, żeby odpoczywać. Jestem w kwiecie wieku i staram się ten kwiat wieku wykorzystywać na to, żeby jeszcze jak najwięcej zrobić. Nie mam co prawda takiego oddechu czasu, ale mam świadomość tego bardzo uciekającego czasu i kiedy już się skończyły wakacje, kiedy już mamy październik, kiedy za chwilę mamy połowę października, kiedy on tak goni, to ja sobie myślę, Boże, Minge szybciej, bo masz tyle jeszcze pomysłów, tyle rzeczy chcesz w życiu stworzyć.
No właśnie, ten uciekający czas dotyczy tego roku, czy ogólnie życia? Bo też wiem, że w pewnym wieku zaczyna się ta myśl, że chciałoby się jeszcze zrobić to i to, a już niestety jest się coraz starszym.
Nie, on, tak jak mi kiedyś tato mówił, że w miarę upływu czasu ten czas przyspiesza, tak rzeczywiście jest. Ja myślę, że my mamy całe mnóstwo różnego rodzaju marzeń, bez względu na to, czy mamy 17, 18, 20, 25, 40, 50, 60, 70, 80 lat. Chcemy te marzenia realizować. Natomiast ja też nie ukrywam, że trochę przyspieszyłam, bo samotnie wychowywałam dwóch facetów i nie mogłam zrealizować swoich marzeń. Dzisiaj oni są moim ogromnym wsparciem. Gaspar jest młodszy psychologiem, doskonałym psychologiem. Oskar jest w mojej spółce szefem marketingu, ale ma także swoją własną markę, gdzie produkują sztosy dla suchą taką karmę 100% mięsa dla zwierząt, ale jest dla mnie ogromnym wsparciem i wszystkie rzeczy, które robię, to ja mam w tych dzieciakach dzisiaj pomoc, a przedtem to te dzieciaki mi zabierały ręce, które mogłabym włożyć gdzieś indziej. Będąc matką, będąc samotną matką, chcąc być odpowiedzialną matką, z wielu rzeczy w życiu rezygnowałam. Myślę, że przez 20 lat, 20 parę lat, kiedy oni dorastali, dojrzewali, kiedy się kształtowali jako młodzi mężczyźni, to ja tak jedną nogą się realizowałam. Ktoś powie, wow, no to się nieźle zrealizowała tą jedną nogą. Dlatego teraz włożyłam drugą nogę I realizuję resztę tych moich pomysłów, resztę tych moich marzeń.
Pani Ewa, ja się często zastanawiam, dlaczego zawsze pani jakby pojawienie się na jakimś evencie wywołuje trochę kontrowersji pod względem komentowania pani wyglądu, stroju, ubioru, fryzury. Z czego to wynika?
Ale co, źle wyglądam?
No bardzo dobrze.
Buty mojego projektu, fryzura mojego projektu, Maciek Jastrzębski, mój fryzjer po uśmiech, Tomek Kupryś z tego eventu. No, jakby ja myślę, że jestem osobą inną i nie zamierzam być osobą taką samą jak wszyscy. Zawsze miałam odwagę być osobą bardzo kreatywną. I marzyłabym o tym oczywiście, żeby oceniano mnie z powodu rzeczy, które robię i na szczęście media pytają mnie o to, co robię, a nie co sobie zrobiłam. Te czasy skończyły się. Co sobie zrobiłam. Aktualnie ostatnio sobie nic nie robiłam, bo nie mam czasu i potrzeby, ale już się wyspowiadałam z tych wszystkich moich historii, które sobie robiłam. Ja myślę, że my jako ludzie się kreujemy, my jako ludzie jesteśmy barwni, my jako ludzie jesteśmy kolorowi, zwłaszcza ludzie sztuki. Więc jako człowiek sztuki uprawiam również tą sztukę na sobie.
Mhm. No właśnie, ale też z drugiej strony, jaki pani ma stosunek do medycyny estetycznej? Ja wiem, że o to pytałam, ale to bardzo też często się zmienia, bo niektórzy mówią, że nic nie robią, potem robią, albo mówią, że nie będą robić, a potem robią, a pani też otwarcie o tym mówi, a wiele osób tego niestety zaprzecza.
Ja mam taki stosunek do tego, że już marzyłabym, żeby nikt mnie o to nie pytał, ale oczywiście powiem, że jestem za tym, żeby każdy robił ze swoim życiem, ze swoją twarzą, ze swoim ciałem to, co chce i na co ma ochotę. Musimy się oczywiście liczyć z tym, że jesteśmy wtedy w jakiś sposób postrzegani kontrowersyjny, zwłaszcza ci, którzy rzeczywiście sobie robią, nie wiem, przerabiają się na jaszczurkę, tak? Ale to jest sprawa tej osoby, że ona chce być jaszczurką, czy ma zaburzenia, czy nie, czy realizuje swoje marzenia.
Mhm.
Ja, tak jak mówię już, nie wiem, właśnie żeśmy rozmawiały, o moją urodę dba dermatolog, świetna dermatolog, Ania Płatkowska-Szczerek, Ania Płatkowska dba o tą moją urodę nie tylko na zewnątrz, ale również wewnątrz, bo jest doskonałym lekarzem. Natomiast przeszłam rok temu, ponad rok temu, lifting u doktora Dominika Boligłowy, który współpracował z Anią i dalej współpracują z Anią, bo to, że ktoś przejdzie lifting, to na tym się temat nie kończy. Ja na przykład ostatnio bardzo schudłam. Doszedł do tego COVID, który przeszłam, jakiś koszmarny. Tego pierwszego COVID-a w ogóle tak przechodziłam. Natomiast ten ostatni rzeczywiście przeszłam koszmarnie. Zrzuciłam parę kilo, no i jakby człowiek już od razu gdzieś tam inaczej wygląda, tak? Nie zrzuciłam, bo chciałam, tylko zrzuciłam, bo uważam, że w pewnym wieku to jest za dużo. No od tego mamy lekarzy, od tego mamy przyjaciół. Ważne jest, żeby wiedzieć, do kogo pójść, ważne jest, żeby był to lekarz odpowiedzialny, ważne, żeby chirurg powiedział, Jasno swojemu pacjentowi, że ma nieprzygotowaną do zabiegu skórę, że potrzebuje właśnie pójść do dobrego dermatologa, do lekarza od medycyny estetycznej, który przygotowuje do takiego liftingu pacjenta, a potem po odbytym tym liftingu również się nim zajmie. To jest cały proces pewnej odpowiedzialności. Chcę, to robię, to jest jakby moje życie, moja sprawa. I marzę o tym, żeby media już mniej więcej o to nie pytały, bo jest to temat, który tyle razy wybrzmiał, że już powinien być nudny. Internauci i tak napiszą, że jestem potworem. Państwu się to będzie klikało, ale no, dla mnie to właśnie z tego powodu, że tak mocno się mnie pyta o wygląd, tak niewiele osób ma szansę wziąć przykład z tego, że dziewczyna z prowincji osiągnęła taki sukces międzynarodowy i zbudowała tak mocno rozpoznawalną markę, która dzisiaj sprzedaje na swoje logo, na moje imię, nazwisko, licencje i także licencje zagraniczne.
Mhm.
I myślę, że to powinno być moją wartością, a nie to, co sobie zszyłam, czego nie zszyłam.
Oczywiście i dla nas jest, ale Pani Ewo, ja lubię z Panią rozmawiać na różne tematy, bo Pani zawsze jest szczera i wszystko powie. Czy śledzi Pani zagraniczny showbiznes?
Jeszcze raz, czy?
Czy śledzi Pani zagraniczny showbiznes? Amerykański.
Znaczy tak, czy śledzę, to ja nie mam czasu śledzić show biznesu, ale oczywiście jak gdzieś tam latam samolotami, czy gdzieś tam jadę samochodem i akurat mam kierowcę, no to i nie pracuję, to zdarza mi się gdzieś tam biegać po państwa portalach i patrzeć, co się dzieje.
I co Pani myśli o tej aferze z P. Diddy, z Beyoncé, którzy są zamieszani w to wszystko i z wielkich ikon muzycznych, artystycznych robią się przestępcy?
Ja zawsze mówię, że należy poczekać do wyroku. Nie wiem, nie byłam, nie widziałam. Zawsze powtarzam, że bardzo łatwo jest człowieka zniszczyć. Nie chcę się wypowiadać, jestem ostatnią osobą, która będzie się wypowiadała autorytatywnie, ponieważ a, nie znam bliżej tematu, b, tak jak mówię, będzie jakiś wyrok, ktoś to oceni, będą jacyś ludzie, którzy to zbadają i będziemy wiedzieli, o co chodzi.
Mhm.
Naprawdę przeżywamy teraz polską sukcesję, tak? Przeżywamy na przykład historię z Polsatem, dzieją się różne, różne rzeczy. Naprawdę ludzie potrafią tak zmanipulować. Ja nie bronię, broń Boże, jeżeli to jest prawda, no to są rzeczy straszne, tak?
Mhm.
No ale pytanie znowu, czy to jest prawda, czy to nie są jakieś manipulacje, czy nie stoi za tym sztuczna inteligencja, czy ktoś, nie wiem, nie chciał okupu, a ktoś nie zapłacił i się, no żyjemy naprawdę w trudnych czasach, żeby odróżnić prawdę od fałszu, nie będę oceniać.
No właśnie, dużo się też mówi o tym, że gwiazdy, influencerzy działają w sektach, które tak naprawdę tutaj mają duży wpływ na nich, co robią, na ich poczynania i to jak się później odbija na właśnie odbiorcach i fanach. Co Pani na ten temat sądzi?
Ja myślę, że tak, że No, sekty to jest za duże słowo, ale ludzie działają w grupach, ludzie się ze sobą przyjaźnią, ludzie się wspierają, są jakieś układy, ty mi, ja tobie, gdzieś tam się no, budują, taką budują piramidę. I ta piramida, ja tobie, ty mi, ja tobie, ty mi, ja tobie, ty mi. I fajnie, żeby ta osoba na końcu dalej to ciągnęła, żeby nie nastąpił taki syndrom tej piramidy, że ktoś wejdzie po głowie kogoś. Myślę, że to jest jakiś rodzaj współpracy. Nie wiem, ja nie znam za bardzo influencerów. Zbudowałam, że tak powiem, swoje zasięgi, swoją rozpoznawalność na twardych działaniach, tworząc markę, tworząc firmę, promując tą firmę na świecie, robiąc pokazy na największych wybiegach światowych, praktycznie na całym świecie. Ja nie wiem, jak się jest influencerem. Ja nie potrafię być influencerem. Ja się cieszę, że ludzie, którzy oglądają mnie w social mediach, to są ludzie mądrzy, którzy później do mnie fajnie piszą w poczcie prywatnej, a ja mam taki zwyczaj, że jeżeli to jest fajne, mądre, to im się nawet nagram i tam parę słów, czy pozdrowię, czy dodam otuchy. Więc nie znam tego środowiska. Bywam w Warszawie bardzo rzadko, bywam w tych środowiskach bardzo rzadko. Cenię każdego, kto osiągnął sukces, osiągnął go w sposób uczciwy, nie niszcząc, nie krzywdząc innego człowieka czy innej marki.
A będąc w temacie właśnie wybiegów, wiem, że już pewno pani odpowiadała to wszystkim. Julia Wieniawa na pokazie L'Oréal Paris właśnie w Paryżu. Co pani o tym myśli?
Ja myślę, że największym sukcesem to nie jest ten pokaz, który oczywiście mówiłam i gratuluję, że wzięła w tym udział, ale to, że jest twarzą tak dużej międzynarodowej marki. To, że Julia ogólnie osiąga na wielu płaszczyznach spektakularne sukcesy. I bardzo ją cenię za to, że ostatnio na swoich social mediach, ja jej nie znam bliżej, że ostatnio na swoich social mediach przyznała się do tego, do czego ja się zawsze przyznaję, że sukces ma swoją cenę. Czy to mały sukces w domu i robimy remont, to ceną tego jest zmęczenie i może to być również zmęczenie psychiczne, czy wyjście z przemocowego małżeństwa, czy wyjście na światowe wybiegi, czy zagranie głównej roli w firmie. To wszystko nas kosztuje. To nie są rzeczy, które się dzieją z naszym organizmem za darmo i bez żadnych konsekwencji. I dla mnie Julka nabrała największej wartości wtedy, kiedy zaczęła o tym mówić, że ma te słabsze momenty. Mam nadzieję, że nie był to zabieg marketingowy, ale no nie ma chyba człowieka, który nie ma słabszych momentów i nawet jeżeli to był zabieg marketingowy, to zadziałał na pewno bardzo dobrze. Ma ogromną rzeszę fanów.
Ja właśnie odnoszę wrażenie, że niektórzy są za Julią, a niektórzy są przeciw. Bo Julia raz właśnie odnosi sukcesy, raz coś tam się wydarzy takiego medialnego, gdzie można się do niej doczepić, gdzie wiele osób takiej zarzuca, tak jak na przykład sytuacja, zapytam panią wprost, co pani w ogóle myśli o cenach mieszkań, które są w Warszawie, w ogóle w Polsce na wynajem?
Ceny są chore, ogólnie ceny mieszkań, w ogóle ceny są chore w Polsce. Ja sporo jeżdżę po świecie, pomieszkuję na świecie i my mamy w Polsce ceny no, nieadekwatne do warunków, w jakich żyjemy, nieadekwatne do tego, jak zarabiamy. Mieszkanie nie powinno być luksusem, mieszkanie powinno być koniecznością człowieka, człowiek powinien mieć gdzie mieszkać. To wszystko jest chore. Natomiast jeżeli chodzi o kontrowersję Julii, to tylko ten, kto nie robi nic, nie popełnia błędów. Tylko ten, kto nie robi niczego, nie będzie oceniany. I ja w swoim życiu popełniłam bardzo wiele błędów i myślę, że to jest jakby domeną ludzi, którzy idą przed siebie i zdobywają swoje marzenia, że się mylimy, że popełniamy błędy.
No właśnie, tutaj odnośnie tych cen mieszkań i Julii. Julia wystawiła swoje mieszkanie w kamienicy o bardzo małym metrażu. Nie wiem dokładnie, ile tam było, nie podam. W kolosalnej cenie, bo ponieważ było aż to 7 tysięcy za wynajem sam, plus opłaty i tutaj właśnie spotkała się z dość dużym hejtem od internautów, że trochę przesadza z ceną, dlatego że z Julią Wieniawą. Co pani o tym sądzi?
Ja myślę, że jeżeli są ludzie, którzy za to zapłacą, to dlaczego nie? Jeżeli ktoś uważa, że coś za duże, to niech tego nie wynajmuje. No przecież ona nie narzuca tej ceny, tylko przyjdzie człowiek, który będzie chciał wynająć albo nie. No to jest tak jak, ja nie wiem, no mieszkanie, no ja bym za torebkę nie zapłaciła 150 tysięcy.
No tak, to prawda.
No więc, ale są ludzie, którzy płacą za tą torebkę, no więc tak samo jest wystawiona torebka za 150 tysięcy, czy Julii mieszkanie, no czy dlatego, że to jest jej, no są osoby, które mają taki fetysz i może i 10 tysięcy za ten wynajem zapłacą.
No właśnie.
Chociaż myślę, że jeżeli kogoś stać na to, żeby płacić 6 tysięcy za mieszkanie, to w małym metrażu nie będzie chciał mieszkać.
No właśnie, bo tutaj było wiele spekulacji, że Julia po prostu wystawiła za taką cenę mieszkanie przez swoje nazwisko.
No ale czy nie udało jej się, czy nie robimy jej w tej chwili marketingu i nie szukamy potencjalnych najemców?
Ja pytam panią o opinię, ponieważ no niestety wielu osób na to nie stać po prostu, a na przykład chciałoby wynajmować od znanej osoby mieszkanie, czy to Julia, czy to ktoś inny.
No ale ja myślę, że tylko dlatego, żeby komuś zrobić przyjemność, ona ma to wynająć taniej. Naprawdę niech robi, co chce. I no, jak się... Nie wiem, to może tak powiem teraz złośliwie, z przekąsem, może porozmawiać z Julią i może w ogóle za darmo będzie, że tydzień będzie mógł mieszkać ktoś, tydzień będzie mógł mieszkać ktoś. Julia ciężko pracowała na to mieszkanie, jest to jej własność, może z nią zrobić, co zechce.
Bardzo pani pięknie to podsumowała.
Dziękuję.
Pani Ewo, jeszcze muszę zapytać, no bo książka, kolejna część, czego możemy się spodziewać? No to troszeczkę niech pani zdradzi.
No będziemy się spodziewali rozwiązania zagadki agencji. Będziemy się rozwiąże, ponieważ ta druga część zamyka agencję. Będzie wiadomo, kto za tym stoi, będzie wiadomo, jakie są koneksje rodzinne, będzie wiadomo, czy rzeczywiście jeden z głównych bohaterów jest ojcem córki głównej bohaterki Stelli. Będzie wiadomo, czy Stella żałuje swoich kroków, jak wysoką cenę zapłaciła za to, co w życiu zrobiła i kto tak naprawdę jest w tle.
Czyli będzie się działo.
Będzie się bardzo działo.
A skąd w ogóle pomysły? No bo nie oszukujmy się, pani siedzi, pisze, jednak trzeba mieć takie natchnienie, żeby przelać te wszystkie myśli na komputer.
Ja sobie znajduję taki czas i ten czas polega na tym, żeby wtedy zaznaczam w kalendarzu, będę pisać i zagłębiam się w materiały, które mam i piszę. Rzeczywiście jestem bardzo zdyscyplinowana, inaczej bym nie była w stanie tylu rzeczy naraz zrobić.
To podziwiam, bo ja zazwyczaj na przykład po mojej osobie mam tak, że jak coś zapiszę, to wtedy nie mam ani natchnienia, ani nie mogę się skupić na przykład na czymś, jak planuję coś zrobić, a jak coś przychodzi spontanicznie, to wtedy idzie zupełnie inaczej, lepiej. A pani tutaj, właśnie jaki ma pani tutaj taki, nie mogę się skupić, przepraszam, jaki tutaj ma pani właśnie taki...
Samodyscyplinę.
Samodyscyplinę, ale to, że ma pani właśnie tą myśl, takie napłynięcie i swobodne pisanie.
Mi jest obojętne, czy ja będę projektowała, czy będę pisała. Zakładam sobie po prostu czas wolny i wolną przestrzeń, żeby zrobić to w tym czasie. I nie ukrywam, że potrzebuję oczywiście do tego warunków i zawsze piszę od rana do wieczora. Nie potrafię pisać na przykład poniedziałek, wtorek 3 godziny, potem przerwa. Nie, ja sobie zakładam 3-4 tygodnie i non-stop piszę od rana do nocy. I to wtedy się na tym skupiam, nie rozprasza mnie nic.
I wtedy pani się na tym skupia. I kiedy możemy się spodziewać kolejnej?
Myślę, że w przyszłym roku i to nie na początku, bo przeciągam, przeciągam, przepraszam mojego wydawcę, ale przeciągam.
No, musi tu wyjść arcydzieło.
Musi wyjść arcydzieło.
I mam nadzieję, że spotkamy się też przy premierze.
Oczywiście, że tak. Było mi bardzo miło, nasza rozmowa była bardzo fajna. Ta też jest piękna, jesteś świetną dziennikarką, więc
Bardzo dziękuję. Pani Ewo, a na koniec czego mogę pani życzyć?
proszę mi życzyć po prostu trochę wolnego czasu
I spełnienia.
i spełnienia, tak. To wszystko.
Więc tego pani życzę. Oczywiście pięknego uśmiechu na twarzy i pogody ducha, bo to jest ważne.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Cześć.